Leży na sklepowej półce. Kupisz ją wszędzie. Kosztuje złoty 50 i niby to zwykła przyprawa, ale mało kto wie, że nie tylko może wzbogacić smak świątecznych wypieków, ale jej skład to prawdziwy skarb, który pomoże schorowanym ludziom. Bowiem składniki w tej przyprawie zawarte to dosłownie gotowe remedium na wsparcie naszego zdrowia w wielu chorobach. Drodzy Państwo, przyprawa do piernika. Kto by pomyślał, że może chronić przed miażdżycą, przed lękiem, depresją, że zmniejsza insulinooporność, że potęguje o 20 razy działanie insuliny, a tym samym oszczędza trzustkę u chorych na cukrzycę. Obniża także poziom glukozy i wiele, wiele, wiele więcej. Tajemnicą działania przyprawy do piernika jest to, że w tym samym miejscu i w tym samym czasie występują w niej naturalne substancje, które nasilają swoje działanie. Przypomnę, w jej skład wchodzą cynamon, goździki, kardamon, kolendra czy ziele angielskie. Choć kojarzy nam się głównie ze smakiem piernika, mało który lek potrafi zrobić z naszym zdrowiem to, co ta przyprawa. Więc zobaczmy to na własne oczy. Zapewne wielu z Państwa zastanawia się teraz, co ma przysłowiowy piernik do wiatraka. Ano, zobaczmy i zacznijmy od zdrowia naszych naczyń krwionośnych. Co może dać nam dosypanie dosłownie połowy łyżeczki przyprawy do piernika do naszej porannej herbaty, a nawet kawy? Drodzy Państwo, zdecydowanie zmniejszy się ryzyko rozwoju miażdżycy. A to wszystko za sprawą obecności w niej goździków i cynamonu. Ta para związków wykazuje silne antymiażdżycowe oraz odmładzające naczynia krwionośne działanie. I pytanie dlaczego? Ano dlatego, że po pierwsze, goździki hamują utlenianie cholesterolu. A przypomnę, to właśnie utleniony cholesterol jest składową blaszki miażdżycowej. Natomiast cynamon chroni przed miażdżycą dlatego, że blokuje przenikanie cholesterolu przez ściany naczyń krwionośnych. To z kolei blokuje utlenione cząsteczki cholesterolu przed pożeraniem przez komórki piankowate, które potem, tak mówiąc kolokwialnie, zasysane są do ściany naczyń. I tak niestety zaczyna się miażdżyca. Czytamy o tym w badaniu pod tytułem Wodne wyciągi z cynamonu i goździków wykazują silne przeciwmiażdżycowe działanie. Prócz tego, w jednym z badań, a tym razem posłużę się badaniami na zwierzętach, dowiedziono, że cynamon, ale połączony z goździkami, obniża poziom cholesterolu o 68%, a trójglicerydów aż o 80%. Oczywiście to są dane troszkę ponad wyraz, bo to jest badanie na zwierzętach. Natomiast przypomnę, że wysoki poziom trójglicerydów w połączeniu z wysokim poziomem cholesterolu, który łatwo ulega utlenieniu, to jest bardzo prosta droga do miażdżycy i wszelkich chorób naczyń krwionośnych. Jak zatem widać, główna para przyprawy piernikowej, która nadaje jej smaku, ale także i charakteru, to jest obiecujące wsparcie dla zdrowia naszych naczyń.
Ale prócz naczyń krwionośnych przyprawa do piernika niczym tarcza w wyjątkowo silny sposób chroni naszą wątrobę. I to działanie objawia się na wielu różnych płaszczyznach. Natomiast, ponieważ zdrowie wątroby to jest bardzo ważny temat, to w tym punkcie przycupniemy troszkę dłużej. Szanowni Państwo, przechodząc do pierwszego działania ochronnego na naszą wątrobę. Myślę, że nie jest żadną tajemnicą, że Polacy zażywają leki przeciwbólowe bez recepty jak landrynki. Jak boli ząb, to tabletka. Jak boli głowa, to tabletka. Jak boli kręgosłup, to tabletka. A powieka, no to także tabletka. Do kupienia są wszędzie. Na stacji benzynowej czy w zwykłym kiosku. Problem polega na tym, że te tabletki bez recepty, czyli niesteroidowe leki przeciwzapalne, to poważny problem dla zdrowia naszej wątroby, ale także i nerek. Pod warunkiem oczywiście, że używane są regularnie. Możemy o tym przeczytać chociażby w badaniu pod tytułem Uszkodzenie wątroby spowodowane niesteroidowymi lekami przeciwzapalnymi w Stanach Zjednoczonych, czy na przykład w kolejnym badaniu pod tytułem Niesteroidowe leki przeciwzapalne. Jakie jest rzeczywiste ryzyko uszkodzenia wątroby? To ryzyko uszkodzenia wątroby przez te leki, ale oczywiście jeśli używane są regularnie, to jest słowo klucz, jest różne, od 3 do 14%. Natomiast niektóre z tych leków już wycofano, ponieważ jak widzimy na powyższym obrazku, komórki wątroby dosłownie zapadają się po stosowaniu jednego z pierwszych wynalezionych leków z tej grupy. No i teraz, po co ja Państwu o tym w ogóle mówię? Drodzy Państwo, okazuje się bowiem, że no niestety nie zawsze się da normalnie funkcjonować bez regularnego zażywania tych leków. Wiele chorób, oczywiście tych chorób przewlekłych, w tym głównie te przebiegające z bólem naszych stawów, niestety wymaga stosowania tych leków, oczywiście leków przeciwbólowych, aby osoba chora mogła w ogóle funkcjonować. I w tym miejscu z pomocą przychodzi nam właśnie przyprawa do pierników. Okazuje się bowiem, że ekstrakt z goździków zawarty w tej przyprawie pozwala zmniejszyć nawet o 90% dawkę właśnie tych leków przeciwbólowych, które stosujemy i kupujemy bez recepty. Natomiast to jest ogromne odciążenie, a tym samym korzyść dla zdrowia naszej wątroby. Dowiedziono tego w badaniach na zwierzętach 4 lata temu. W badaniu tym, jak widzimy, dawka diklofenaku potrzebna do ukojenia bólu stanowi niecałe 10% tego, co stanowiła bez dodatku goździków. Ale przyprawa do piernika ze względu na swój skład chroni wątrobę także przez inne mechanizmy. Co mam na myśli? Otóż cynamon, goździki, kardamon oraz kolendra, czyli prawie wszystkie składniki przyprawy piernikowej, Każdy, powtarzam, każdy z tych składników z osobna ma zdolność ochrony wątroby przed działaniem toksyn, którymi przepełniona jest oczywiście dzisiejsza żywność. Dalej, każdy z tych składników wiąże w jelitach, a następnie unieszkodliwia toksyny, głównie takie jak metale ciężkie czy też ksenobiotyki, a następnie pozwala usunąć je wraz z kałem na zewnątrz naszego ciała. Tym samym nie trafiają do wątroby. Po pierwsze, kolendra wiąże oraz usuwa ołów oraz arsen z jelit. Kolejno, eugenol zawarty w goździkach chroni naszą wątrobę przed szkodliwym działaniem kadmu już po 21 dniach. Dalej, cynamon chroni wątrobę przed ksenobiotykami, takimi jak plastik czy epoksydy, którymi wyścielone są wnętrza metalowych puszek, w których kupujemy naszą żywność czy napoje. I w końcu kardamon chroni wątrobę, gdyż wiąże w jelitach ołów i rtęć. Jak widać, przyprawa do piernika ma bardzo praktyczne zastosowanie, bowiem w tych przyziemnych i codziennych sytuacjach potrafi wątrobę odciążyć, ale to, co jest bardzo ważne, także chronić przed zniszczeniem przez szkodliwe związki. No dobrze, do tej pory wiemy, że przyprawa do piernika potrafi chronić nasze naczynia krwionośne, chroni naszą wątrobę, usuwa toksyny, ale także ma działanie przeciwzapalne. Ale jest coś jeszcze. Drodzy Państwo, przyprawa piernikowa pomoże także chorym na cukrzycę, ale także stan przedcukrzycowy. Dlaczego? Ano dlatego, że zawarty cynamon, właśnie cynamon w tej przyprawie, wyraźnie poprawia działanie insuliny, a to ma ogromne znaczenie dla osób, które cierpią na insulinooporność. W badaniu z 2023 roku pod tytułem Wpływ cynamonu na metabolizm glikolipidów czytamy: wodne roztwory cynamonu mogą zwiększać zależny od insuliny metabolizm glukozy około 20-krotnie. Oznacza to, że już sam cynamon zawarty w tej przyprawie jest świetnym sposobem na wsparcie zdrowia dla tych osób, które borykają się oczywiście z insulinoopornością, ale także podwyższonym poziomem glukozy we krwi. Żeby nie być gołosłownym, tutaj tylko Państwu dodam, że już dosłownie po dwóch, mniej więcej dwóch, trzech miesiącach, ale oczywiście regularnego stosowania cynamonu, poranna glukoza potrafi spaść aż o 25 mg na decylitr. Drodzy Państwo, to jest wartość, która jest w stanie zawstydzić niejeden lek. Naukowcy w badaniu pod tytułem Zastosowanie cynamonu w cukrzycy typu drugiego piszą wprost. Stosując cynamon od 4 do 18 tygodni, obniżyliśmy poziom glukozy na czczo aż o 25 mg na decylitr. I tutaj tylko dodam, że jeśli ktoś z Państwa będzie chciał używać tej przyprawy do walki z podwyższonym poziomem glukozy, to warto tę przyprawę dodać do zielonej herbaty. Nie do czarnej, ale do zielonej. Pytanie dlaczego? Ponieważ cynamon, imbir oraz w tym przypadku zielona herbata wzmacniają swoje działanie nawzajem, a to jest to, co jest bardzo ważne, co odróżnia od samego działania cynamonu. W tym przypadku to połączenie zmniejsza poziom glukozy, ale po posiłku.
W badaniu pod tytułem Połączenie zielonej herbaty, cynamonu i imbiru na poprawę stężenia glukozy we krwi po posiłku czytamy: kombinacja tych ziół wykazała najlepsze efekty obniżania poziomu glukozy poposiłkowej w porównaniu do każdego z tych ziół z osobna. Natomiast prócz cynamonu oraz imbiru przypominam, że w przyprawie piernikowej znajduje się także kardamon. Natomiast ta roślina, o ile nie ma takiego wspaniałego wpływu na poziom glukozy, to wspomaga odtworzenie tak zwanego buforu antyoksydacyjnego w ciele osoby chorej na cukrzycę typu drugiego. A to oczywiście zmniejsza ryzyko powikłań. Co to znaczy? Drodzy Państwo, cukrzyca, ze względu na to, że rozsiewa w naszym ciele wolne rodniki, powoduje wyczerpanie naszych wewnętrznych antyoksydantów, takich na przykład jak glutation, które przed wolnymi rodnikami całe nasze ciało chronią. Zatem, jeśli nasze mechanizmy obronne zawiodą, ciało jest niszczone przez wolne rodniki i w tym miejscu właśnie z pomocą przychodzi nam kardamon. Związki z tej rośliny o działaniu wyłapującym wolne rodniki mogą zastępować glutation, gdy jego zasoby są na wykończeniu. No i ten bufor antyoksydacyjny, i teraz już nie tylko u chorych na cukrzycę, daje nam wszystkim jeszcze jedną korzyść. Drodzy widzowie, stres, stres i jeszcze raz stres. Kto go dziś nie odczuwa? Stres, podobnie jak cukrzyca, rozsiewa w naszym ciele wolne rodniki, oczywiście przez kilka różnych mechanizmów, ja ich nie będę tu przytaczał. Niestety, natłok wolnych rodników bardzo źle wpływa na naszą psychikę, gdyż zwiększa ryzyko nie tylko nieuzasadnionego lęku, ale także zwiększa ryzyko rozwoju depresji. Natomiast naukowcy wskazali, że przeciwutleniacze zmniejszają ryzyko rozwoju tych dolegliwości. O tym z kolei możemy przeczytać w badaniu pod tytułem Rola przeciwutleniaczy w uogólnionym zaburzeniu lękowym oraz depresji. Zatem poranna herbata albo nawet poranna kawa z dodatkiem połowy łyżeczki przyprawy piernikowej to jest kolejny bardzo dobry sposób na poprawę naszego samopoczucia, więcej uśmiechu na co dzień i większą odporność na stres, którego, no bądźmy ze sobą szczerzy, nie da się w dzisiejszych czasach uniknąć. Drodzy Państwo, na sam koniec ostrzegam Państwa przed oszustami, którzy wykorzystują mój wizerunek bez mojej zgody do reklamowania przeróżnych preparatów, od maści poprzez kosmetyki, włącznie po suplementy diety. Informuję Państwa, że moje oryginalne witaminy odnajdziecie na mojej oficjalnej stronie, czyli marekskoczylas.pl, do której link zawsze umieszczam w opisie filmu. Na dziś z mojej strony to wszystko. Dziękuję za wspólnie spędzony czas. Jak zawsze widzimy się w kolejnym odcinku. Do usłyszenia.